Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na kanale, ale w innym miejscu, bo wracam po przerwie, po urodzinach trzeciego syna, już jest 3 tygodnie razem z nami. Wróciłem do pracy, no i też pracy właśnie w tym studio, a jest to studio kanału Business Info, gdzie będę pracował jako redaktor. <laughs> Pracuję jako redaktor, bo już nawet nagrałem pierwszy wywiad, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Tutaj będzie link, wywiad z Jackiem Jakubiukiem, gdzie rozmawiamy o tym, jak weryfikować złoto, przypomnienie sobie tych zasad, więc zapraszam Was bardzo serdecznie, żebyście poznali ten kanał. Będzie tam więcej po prostu materiałów bardzo wysokiej jakości, tak jak teraz nawet widzicie na 3 kamery jest to nagrane. A dzisiaj robię jeszcze taki specjalny odcinek dla osób, które oglądają ten kanał, ponieważ chciałbym się podzielić historią po prostu, jak wyglądało ostatnie tak naprawdę ponad rok działań na blockchainie Solany, jeśli chodzi o temat krypto, ponieważ ja osobiście zajmuję się tematem inwestowania w spółki przyszłości, spółki technologiczne, inwestowanie z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, ale również krypto. Od maja 2024 działam na dwóch blockchainach. Działałem na blockchainie TON od Telegrama, ale również na Solanie i od maja 2024 jestem na tej Solanie i chciałbym wam opowiedzieć tą historię, jak wygląda rozwój tego blockchainu i sądzę, że pomimo, że Solana to jest rak krypto, to sądzę, że większość z nas, większość z was oglądających skończy prędzej czy później na Solanie, ponieważ tak mocno rynek się zmienił. Kapitalizacja Solany przekroczyła 100 miliardów dolarów. Nie jest to jeszcze topowa, nie wiem, top 2 czy top 3 kryptowaluta. Są jeszcze bardziej znane, większe jak Ethereum czy XRP. Wiem, że też walczy to Solana z BNB Chainem, blockchainem od Binance, ale dlaczego mówię o Solanie? Dlaczego szczególnie nakładam nacisk na to, że to jest jeden wielki shit show, jest tam największy chaos, bałagan, najwięcej skamów, najwięcej po prostu przekrętów i największy ruch. To jest bardzo właśnie ciekawe. A zaczęło się to wszystko w styczniu 2024, kiedy odpaliła się platforma do launchowania memów Pump.fun. Prawdopodobnie słyszeliście o Pump.funie, ale właśnie wtedy styczeń, luty, marzec to był początek tej platformy, gdzie ludzie w bardzo prosty sposób mogli launchować swoje tokeny, wpisując po prostu nazwę, zdjęcie, jakieś linki do tego dodane i od tego się wszystko zaczęło. Od cała meme-mania zaczęła się również właśnie na Solanie od Pump.funa. Wiele rzeczy się zmieniało przez ostatnie tygodnie, miesiące, no i półtora roku tak naprawdę już. Na początku to była platforma do launchowania memów, które były tworzone przez artystów, mieli własne jakąś grafikę i tak dalej, mogli jakieś stworki tworzyć, więc tym ludzie się jarali. Potem ta strategia, którą my na Solanie nazywamy meta, zmieniła się w meme coiny, tokeny na podstawie wpisów na Xie. Na przykład dzisiaj, kiedy to nagrywam, to Elon Musk napisał, że Vine wraca na Xa, tylko w zmienionej formie.
Z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i już na podstawie tego zaczęła się meta dzienna, czyli dzisiaj pewnie umrze za kilka godzin, gdzie ludzie spekulują na tokenach związanych właśnie z Vine'em. Więc to przyciąga bardzo dużo ludzi, ta atencja związana właśnie z wpisem, z tą narracją i ludzie teraz w tym momencie, kiedy właśnie ja to opowiadam o tym, no to teraz ludzie spekulują właśnie na tych tokenach. To jest bardzo, bardzo ciekawe. W tym tygodniu mieliśmy metę na Grok Companions, czyli agentów AI, którzy są w aplikacji Grok. To były tokeny związane właśnie z Elonem Muskiem i z jego produktem Grokiem. Mieliśmy oczywiście przez ostatnie lata i ostatnie miesiące wiele różnych takich met, które mogliście nawet poznać, ponieważ to były takie viralowe rzeczy jak Chill Guy. Na pewno widzieliście memy na TikToku, czy w ogóle gdzieś w przestrzeni związane właśnie z Chill Guyem, czy teraz Boat Kidem, to również był jeden z memów. No i to jest to właśnie, że Solana wraz ze swoimi launcherami, do których zaraz przejdę, odpowiada na te potrzeby społeczności pokolenia Z, pokolenia Alfa, gdzie tu i teraz tworzy się mema, żeby po prostu nim spekulować. I on jest na podstawie właśnie czy to viralowego wpisu, czy wideo, który jest gdzieś tam w sieci, czy po prostu teraz sytuacji, która gdzieś tam wychodzi w internecie. Więc jak kiedyś rzucaliśmy, nie wiem, memy na 9gaga czy na Quake'a, to teraz w tym momencie od razu powstaje mem, od razu powstaje token, bo nie zawsze każdy meme token musi być śmieszny, bo czasami po prostu jest to jakieś hasło albo nazwa firmy, bo na przykład metą w tym tygodniu również były nazwy meme stocków, czyli firm, które są w tym momencie na giełdzie wyciskane są shorty i dlatego one rosną. Nie będę wchodził w szczegóły. W każdym razie to była taka meta na ten tydzień. I to jest bardzo, bardzo ciekawe do obserwacji. Jest to właśnie wykorzystanie takiej cechy psychologicznej pokolenia Z i pokolenia Alfa, które chce mieć gratyfikację tu i teraz, chce poczuć emocje. Jest to typowy hazard związany z tokenami i to jest ta sama społeczność, która grała wcześniej w pokera, czy w inne takie hazardowe rzeczy jak automaty, czy bukmacherka. Teraz handel na memach jest tym, co przyciąga bardzo dużo ludzi w krypto, na ten blockchain, na blockchain Solany. I wiem, że dużo osób się właśnie może z tym nie zgadzać, że chcielibyście, żeby to był profesjonalizujący się rynek, ale tak nie jest. Niestety, ale w drugą stronę, nie w profesjonalizację, w udział rynków tradycyjnych w rynku krypto, tylko właśnie poszło to w drugą stronę, czyli zdegeneracenie tej społeczności. To jest bardzo ciekawe. Jedziemy sobie dalej, ponieważ historia Pump.funa jest bardzo ciekawa. Od tego stycznia 2024 do teraz Zebrali w prowizjach ponad 770 milionów dolarów. Oczywiście największy wzrost jest w czwartym kwartale 2024. Wtedy naprawdę był ten shit show największy, gdzie nawet dziennie powstawało ponad 100 tysięcy tokenów. 100 tysięcy nowych tokenów, które oczywiście zabierają płynność z innych tokenów, z waszych altcoinów, zabierają właśnie do tych memów, do tych tokenów stworzonych na Pump.funie. Więc to był właśnie pik, to był listopad, grudzień i styczeń, to był pik tych tworzonych tokenów i od tamtego momentu, czerwca 2025, powstało ponad 14 milionów tokenów. Teraz tak, Pump.fun od właśnie tego stycznia, od listopada jest pogrążony w głębokim kryzysie, ponieważ spada ilość tworzonych tokenów na Pump.funie, ponieważ pojawiła się konkurencja do Pump.funa, która tak naprawdę zmiotła Pump.fun z rynku. I teraz jest bardzo to ciekawe, ponieważ Pump.fun dokładnie 2 tygodnie temu przeprowadził swoje ICO, czyli Initial Coin Offering, sprzedawali tokeny i łącznie w 7 rundach zebrali 1,3 miliarda dolarów. Czyli to jest taki exit liquidity, zebranie, ubranie ludzi w tokeny, podczas gdy sama platforma traci udział w rynku wobec konkurentów, bo mamy, jak to pewnie się domyślacie, był czas na stworzenie własnych technologii. Pump.fun kiedyś korzystał z takiego DEX-a, zdecentralizowanej giełdy Raydium, no ale na początku tego roku rozstali się, ponieważ Pump.fun zrobił własnego PumpSwapa. I cały ten wolumen, cały ten ruch ruszył na PumpSwapa. I w tym samym czasie Raydium zaczęło pracować nad platformą do launchowania tokenów, żeby zrobić konkurencję do Pump.funa. I stworzyli właśnie Launch Lab, na podstawie którego stworzono BongFun, czyli społeczność związana z Raydium oraz z memem Bonk, który jest jednym z najstarszych memów na Solanie i cała ta społeczność zaczęła pchać bardzo mocno tokeny związane właśnie z BongFunem. Pokonali Pump.funa. W tym momencie udział rynku Bonk jest ponad 60% versus 30 parę procent Pump.funa. Mamy jeszcze Jupiter Studio, Moonshot, Moonit, Bugs, Believe Up. Mamy możliwości launchowania tokenów podczas wpisu na Xie. To jest taka łatwość tworzenia tokenów w tym momencie. I to wszystko właśnie zabiera płynność z innych z waszych altcoinów. Dużo osób mówiło, że altcoin seasonu nie będzie, właśnie przez to, że te tokeny zabierają płynność. Trochę poniekąd tak jest, ponieważ no, nie ma skupienia się kapitału na jednym tokenie czy na jednym sektorze, jednej narracji, tylko po prostu setki, tysiące tokenów dziennie powstaje. Pump.fun zrobił swoje ICO, zebrał dużo pieniędzy, traci udziały w rynku. No i do końca jeszcze taki gwóźdź do trumny tego Pump.funa był wczorajszy wywiad u ThreatGuya, to jest jeden z takich influencerów kryptowalutowych właśnie poświęconych Solanie. I tam Alon, czyli co-founder Pump.funa, powiedział, że Nie będzie airdropa tokenów Pump w najbliższym czasie. Zaczęła tak nurkować cena Pump.funa, że spadła poniżej ceny ICO. No i to jest pytanie, czy to właśnie był exit liquidity zebrany z rynku, ale powiem Wam szczerze, że ten rynek się niesamowicie rozwinął przez ostatnie miesiące. Mamy setki różnych fantastycznych botów do handlu. Handel jest obecnie na zdecentralizowanych giełdach, nikt nie korzysta już z takich poważnych, dużych instytucji, tylko handel się dzieje piętro, piętro niżej. Mamy GMGN, mamy Axioma, mamy Photona, które pozwalają na handel prosto przez Telegrama. Więc ten rynek rozwija się bardzo mocno. Ja wiem, że dużo też Polaków zaczyna właśnie uczestniczyć w handlu memami na Solanie. To jest rynek, który przeora nie jedną osobę, ale jest bardzo, bardzo ekscytujący i mam nadzieję, że kiedyś, może w najbliższym czasie będę Wam pokazywał to tracenie pieniędzy na żywo w jakimś live streamie. Więc zapraszam też do subskrypcji tego kanału, ale przypominam, że poważne tematy i dla początkujących inwestorów czy osoby, które zaczynają gdzieś w świecie inwestycji, to zapraszam na kanał Biznes Info, gdzie właśnie było nagranie, jeśli chodzi o inwestowanie w złoto, ale również o inwestowanie na polskiej giełdzie, która również przeżywa swoją hossę, więc mam nadzieję, że Was ten temat zainteresował. Dawajcie znać, czy degenicie na Solanie. Pozdrawiam, cześć.